Dlaczego ludzie, którzy oglądają tylko YouTube'a, popełniają najdroższe błędy przy zakupie swojego pierwszego motocykla? Powiem Wam dlaczego. Bo coś mniej więcej wiedzą, czują się pewni tego, co się dowiedzieli, a później robią takie błędy, jak tutaj ten motocykl, który mam przed sobą. To jest Kawasaki, który przyprowadził tutaj do mnie klient ostatnio. I tak naprawdę miała być super, super okazja. Miało być mało rzeczy do zrobienia, miały być tylko lagi, nie wiem, czy widzicie, że to cieknie, tylko lagi miały być, miała być tylko opona do wymiany, a jak się okazało, są koszty naprawy na parę tysięcy złotych. A powiem Wam, dlaczego tak się dzieje, że właśnie te osoby, które oglądają tylko YouTube'a, robią najdroższe błędy, ponieważ jak przychodzi co do czego, jak przychodzi podjąć tą decyzję, to tak naprawdę nie mają się kogo zapytać. Zapominają o innych rzeczach, które warto sprawdzić, nie wiedzą tak naprawdę, z kim się skonsultować. I tak powiem Wam, jeżeli chcecie być w tej drugiej grupie ludzi, która nie popełnia drogich błędów, która ma się z kim skonsultować, ma się kogo zapytać i jak przychodzi co do czego, to nie zostaje sama z tym, co tak naprawdę się tylko naoglądała, to zapraszam Was wszystkich do mojego kursu sześciotygodniowego. Tak naprawdę jeszcze zdążycie przed sezonem zostać motocyklistą, dużo rzeczy się dowiecie i co najważniejsze, nie zostaniecie sami, bo wydanie 300 zł w porównaniu z wieloma tysiącami na motor plus kilkoma tysiącami, aby doprowadzić go w miarę do jeżdżenia, to jest naprawdę różnica. Także zapraszam Was, link jest tutaj poniżej. Cześć.